A ja tak sobie siądę i obserwuję, myślę. Właśnie to mi się podoba, że mam czas na myślenie. Ale tutaj się myśli inaczej, bo tak w domu to już nie jest to, bo w domu to jest brak skupienia. Poza tym mówię, to ciągłe takie codzienności, które nas napotykają, to nie pozwalają tam przeniknąć w jakieś poszczególne sprawy, czy które nas tam interesują. Żyjemy inaczej, a dopiero tutaj poczułem właśnie jakąś takie oderwanie. I to było takie, no dla mnie to było dość mocne. Bo to oderwanie od tego, od tej przeszłości, a wejście w taki nowy etap i to wybitnie o wiele, wiele, wiele lepszy. Takie właśnie mówię już, no, przejście z innego świata w inny. Bo tamte to mi się wydaje, że taki szary. Natomiast tutaj jest raczej, no, zupełnie inna atmosfera. A, to przyjaciół już mam nowych. No w sumie takie dwie sroki tutaj latają. Ale piękne. Pierwszy raz widziałem srokę właśnie tutaj gdzieś z odległości może 3 metrów. Taka rozłożysta. Kolorowa. No, nie da się opisać tego. To lubię sobie tu wyjść i taka miła atmosfera. Tak coś wspaniałego.